Druga odmiana, którą chcę Państwu przedstawić w tym gospodarstwie, już to już jest odmiana przechowalnicza i jest to jedna z podstawowych odmian w portfolio Hazery, jest to odmiana ABEL. W tej skrzyni mamy odmianę ABEL. Jedna z komór przechowalniczych jest też, też jest wypełniona odmianą ABEL i ona będzie dopiero przygotowywana i sprzedawana jako ostatnia odmiana w tym gospodarstwie. To jest główka wyciągnięta z skrzyni. <clears throat> Wszyscy co na to zwracają uwagę, jest bardzo łatwo ściągać, ściągać liść, liście, czyli jest łatwa do przygotowania. Jako towar bardzo łatwo się przygotowuje. Możecie Państwo zobaczyć, ściągnąłem, ściągnąłem dwa liście. Piękna, zdrowa, zdrowa yy, główka. Yy, ABEL jest to odmiana o długim okresie produkcyjnym, około sto czterdzieści dni. Zbieramy ją również bardzo, <clears throat> bardzo późno, yy, praktycznie jedne z ostatnich kapust yy, i dajemy do przechowalni. Odmiana z bardzo ładnym zielonym kolorem. Cała produkcja Abla również jest produ- produkcją dosyć, dosyć łatwą. Odmiana, która jest na bardzo wysokiej nóżce. Jak Państwo jeździcie po polach, to ABEL jest charakterystyczny, bo to jest najbardziej, najwyżej osadzona, osadzona kapusta z pierwszym charakterystycznym takim pofałdowanym liściem. Wszyscy producenci zwracają też na, uwagę na to, że odmiana jest najmniej zasiedlana przez, przez owady, głównie przez wciornastka. Też jest wysoka odporność na, na ksantomonas, także łatwa w uprawie, mniej wymaga, uprawa wymaga mniej zabiegów, także polecamy odmianę ABEL. Tak jak już mówiłem, jest to jedna z ciekawszych i jedna z, z lepszych odmian hazery do, do długiego przechowania.